Przepraszam, ale
Esmeralda Godlewska z nami. Jakiś przekaz do widzów?
mój przekaz był, uważam, że wystarczający. Jak można poniżać kobietę, gdy stoi dwóch dorosłych mężczyzn, jeden bardzo dojrzały, tak, rzekomo dojrzały mężczyzna, który obraża po prostu patrząc w twarz naszej kochanej tutaj zawodniczce i wyzywa ją od najgorszych. To jest chore. To czy mi aż się zagotowało. Po prostu. Ja musiałam cię obronić. Może to była patologia, nie wiem. Ale ja zawsze stoję po stronie kobiet. On nie miał prawa do tego.
Prawidłowo.
Nie miał.
Dziękuję ci bardzo.
Świetnie, pięknie.
Trójkę na niego. Ja, ty i Zusię. Bierzemy.
Okej.
Dobra, Esmeralda, Ania i Zusie na pana Oknińskiego, na trenera Mirosława. Mogłoby to być ciekawe zestawienie, z chęcią zobaczymy. Aniu, wracając do tematu, powiedziałeś, że jeszcze kilka walk byłoby w zanadrzu, nie wiesz, jak to będzie z pasem, ale na pewno coś jeszcze gdzieś cię zobaczymy w tych freak fightach.
Tak, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że więcej w następnym roku. W tym jest jedna walka, ale również też się cieszę, że mimo tak długiej przerwy mogę wyjść i również się sprawdzić.
Świetnie, dzięki wielkie za rozmowę i życzymy powodzenia.